I kończymy nasz 24-godzinny 13.
Ten 13. maraton gromadzi tyle dzieci i młodzieży, bo to jest cały nasz sens, to jest cały nasz cel ku temu, aby organizować tego typu zawody sportowe, zabawy, bicie rekordów, co jest rzeczą wtórną, ale to mobilizuje jakby do udziału tych uczestników. Dzisiaj chcemy przede wszystkim
Panie burmistrzu, zacznę od rzeczy nieprzyjemnej. Rzeczywiście, bo tak rozmawialiśmy poza kamerą, ani jednej pługopiaskarki w Kazimierzy dzisiaj, w środku lutego, no nie zastałem. No to będzie zarzut na pewno podniesiony. Ale teraz tak, wracając do maratonu. Jesteś na maratonie wczoraj, po 12 wieczorem. Co przychodzę, widzę tu wiceburmistrza, czyli burmistrza Kazimierzy. Dlaczego tak się angażujesz w tę imprezę?
Znaczy się powiem szczerze, pierwszy raz tak się zaangażowałem, ponieważ akurat przyjechałem odwiedzić tutaj znajomych i okazało się, że brakuje osób do liczenia przepłynięć basenowych, więc poprosili mnie, czy bym im nie pomógł i bardzo chętnie skorzystałem z tego zaproszenia i powiem szczerze, tak się wciągnąłem, że wczoraj liczyłem i dzisiaj przyjechałem celowo 2 godziny przed zakończeniem, żeby też jeszcze móc troszkę pomóc, włączyć się, jak to się mówi, w tą imprezę.
To jest niesamowite sympatyczne, bo ty reprezentujesz władzę, nawet jeżeli tego nie czujesz, kiedy władza jest tam wśród dzieciaków. Cieszysz się jako były nauczyciel, że dzieciaki się tak bawią?
Cieszę się. Jest to dla mnie po prostu fantastyczna rzecz, że dzieciaki chcą uczestniczyć w tego typu imprezach. Zawsze, gdy organizujemy jakiekolwiek imprezy na terenie miasta czy gminy, zawsze najbardziej ubolewam wtedy, gdy nie ma młodzieży, nie ma dzieci na tych imprezach, ponieważ my, jako dorośli, musimy w dzieciach wbijać, zakorzeniać pewnego rodzaju nawyki, tradycje, bo bez tego nie ma innej możliwości.
Nawyki, nawyki. Będziecie wspierać 14?
Oczywiście 14, oczywiście 15.
Finansowo? Będziesz liczył?
Będę, a nawet będę pływał, to już obiecałem prezesowi.
Dobra, powiedz, z kim rozmawiałem, bo nie wszyscy w Polsce znają wiceburmistrza Kazimierza.
Z tej strony był wiceburmistrz Kazimierzy Wielkiej, Łukasz Maderak.
Dzięki.
Dzięki.
Panie Robercie, rozmawiałem przed chwilą z wiceburmistrzem, no i problem pługopiaskarek, no nierozwiązany.
Nierozwiązany.
Mam wrażenie, że Kazimierski Ośrodek Sportowy też o tym nie myśli.
Myśli, myśli, tylko że nam w tym pomaga przyroda i pogoda, ponieważ no jak na dzień dzisiejszy nadal tylko pada deszcz, na szczęście.
Rozumiem. Powiedziałeś mi wczoraj, że 13 to podsumujesz dzisiaj. To podsumowuj.
Nie zakładałem, że 13 będzie aż tak szczęśliwy. Wydawało mi się, że będzie pechowy, bo wszystko na to wskazywało. I gdzieś ta muzyka jak zwykle nie zadziałała, zawodnicy nie dojechali, artyści mieli jakieś problemy, to nawet sędzia przyszedł do mnie <laughs> z problemem złamanego palca, ale wszystko na szczęście było wokół maratonu, a w środku działo się wszystko ok.
O matko.
Maraton na nowo ożywił dzieciaki, na nowo żyje.
Myślę, że tak trzeba powiedzieć, że nie spodziewałem się aż tak dużej liczby młodych uczestników, bardzo młodych uczestników.
Cześć. No dzieciaki zapełniły basen.
Dzieciaki zapełniły basen i po raz pierwszy od 13 lat okazało się, że musimy czekać w ostatniej chwili na doręczenie kart sędziemu. Około 20 minut. No, czegoś takiego nie było do tej pory.
Istnieje duża szansa, że okolice, rejon basenu się zmieni, że będzie inaczej.
Tak jak tutaj pan starosta wspomniał, liczymy wszyscy na to, że basen w Kaźmierzy zostanie rozbudowany o dodatkową atrakcję, nie tylko dla dzieci, bo to będzie troszeczkę inna formuła naszego basenu, a mianowicie chodzi o basen siarczkowy. Ja wierzę w to, że to się uda zrealizować w niedługim czasie.
No to super. Robert, gratuluję Ci, jesteście wszyscy umordowani. Macie prawo do odpoczynku, więc trochę odpoczywajcie, chociaż wiem, że Powiatowa Liga Futsalu nie próżnuje.
No już są play-offy. Play-offy, tak, play-offy.
I play-offy nie próżnuje. Ale słuchaj, jeżeli znajdziecie chwilę czasu, to wypocznijcie.
Wszystko u nas się dzieje.
Dzięki śliczne.
Dziękuję również, zapraszamy ponownie.
W zeszłym roku były emocje, czekaliśmy na sukces, ale nie było nagrody, a dzisiaj.
Nie było. W tym roku jest. Cieszymy się, tak?
Odnalazła nam się Aurelia Pustelnik.
5 kilometrów 700. Tak, ja biorę ten pierwszy.
Ej, dziewczyny i chłopcy, jak było?
Dobrze.
Macie jakieś rekordy?
30, ja mam 30 750 metrów.
To pięknie.
A ja mam 10 400.
Super. Super, super, super. Dziewczyny, pokazać się?
To już ci pokazujemy.
Reprezentujecie kogo?
Donos w
I jak zwykle jesteście na wszędzie. Jak zwykle jesteście wszędzie. Macie zapiekanki?
Końcówka.
Po ile? 4 złote, idę pożyczyć od burmistrza.
Były hot dogi po...
Po dwa? Nie no, mniej bym musiał pożyczyć. Teraz głośno i wyraźnie, ile przepłynęłaś?
33 300.
33 z hakiem. Nie, 35.
33 300.
300, aha, 30, a w zeszłym roku?
33 50.
A, czyli...
30 50, sorry.
Powiedz mi jedną rzecz. Byłaś bardzo zmęczona?
Miałam taki kryzys.
Był kryzys, tak?
Tak. Ale potem jakoś przeszło.
Czekaj, wolniutko, jedno pytanie, bo to ludzie nie zdają sobie sprawy, ile to jest 30 km, ale nie chcę mówić o dystansie. Ile czasu, przepraszam, płynęłaś?
Jak maraton się zaczął o 12, to o 9 wyszłam.
O 9?
Ale miałam przerwę.
Dnia kolejnego.
Ale następnego dnia. No więc ustalmy. Czyli nie o 21.
Nie, nie.
Tyle czasu trzeba, żeby te...
O 9 rano następnego dnia.
Dzięki, trzymaj się.